Belgijskie władze formalnie zwróciły się do Parlamentu Europejskiego o uchylenie immunitetu pięciu europosłów. Wniosek jest związany z dochodzeniem w sprawie zarzutów przekupstwa i korupcji z udziałem członków Parlamentu Europejskiego i chińskiej firmy technologicznej Huawei. Wniosek dotyczy trzech europosłów z Europejskiej Partii Ludowej, jednego parlamentarzysty z Socjalistów i Demokratów oraz jednego z Renew Europe. Dochodzenie rozpoczęło się kilka miesięcy temu po przeszukaniu biur w budynku parlamentu. Belgijska prokuratura postawiła zarzuty ośmiu osobom, podejrzewając je o pranie brudnych pieniędzy, udział w zorganizowanych grupach przestępczych i czynną korupcję. Władze oskarżają te osoby również o korupcję w zamian za lobbowanie na rzecz chińskiej firmy i wspieranie korzystnych dla niej przepisów. Oczekuje się, że pełna lista wszystkich osób zamieszanych w skandal zostanie ogłoszona na sesji plenarnej Parlamentu Europejskiego w środę.